Zadanie dziesiąte. Do zbiornika o pojemności siedemset metrów sześciennych można doprowadzić wodę dwiema rurami. W ciągu jednej godziny pierwsza rura dostarcza do zbiornika o pięć metrów sześciennych wody więcej niż druga rura. Czas napełniania zbiornika tylko pierwszą rurą jest o szesnaście godzin krótszy od czasu napełniania tego zbiornika tylko drugą rurą. Oblicz, w ciągu ilu godzin pusty zbiornik zostanie napełniony, jeśli woda będzie doprowadzana przez obie rury jednocześnie. No, niezłe zadanko przed nami. Yy, pewnie wiele osób będzie miało problem, żeby w ogóle do końca doczytać cierpliwie to zadanie, ale pamiętajcie, walczymy o każdy punkt na maturze. Wprowadzamy oznaczenia. Mamy dwa obiekty, zatem nasz układ, pierwsze równanie to będzie pierwsza rura, a drugie druga rura. Tak jakby jeden samochód, drugi samochód. X to prędkość, Y to y, czas. Co będzie prędkością tutaj? No ilość wody na godzinę. To przecież tak jakby ilość kilometrów na godzinę, w tym przypadku ilość wody na godzinę. A więc ilość wody na godzinę. Oczywiście tu będzie wyraźnie napisane dla pierwszej rury. A tu będzie ilość godzin pracy tej pierwszej rury. I pierwsze równanie to oczywiście, jeżeli pomnożymy ilość wody, którą dostarcza pierwsza rura, przez ilość godzin jej pracy, otrzymamy cały zbiornik, czyli siedemset. Teraz wczytajmy się w zależności <clears throat> między tymi rurami. W ciągu jednej godziny pierwsza rura dostarcza o pięć więcej niż druga. Już nie czytam jednostek, żeby skupić się na liczbach. Skoro pierwsza o pięć więcej, to druga o pięć mniej. A więc tu piszemy x minus pięć. Teraz co się dzieje z czasem? Czas napełniania zbiornika pierwszą rurą jest o szesnaście godzin krótszy, zatem drugiej o szesnaście godzin dłuższy. No i mamy tutaj również siedemset. Jak już mamy taki układ, wygląda naprawdę znajomo, a więc już mm, wielu z Was <clears throat> będzie zadowolonych, że najtrudniejszy moment za nami, a więc do dzieła. Zacznijmy rozwiązywać. Wyliczamy z pierwszego równania y, wstawiamy tradycyjnie do drugiego. Teraz wymnażamy, a więc będę miał siedemset plus szesnaście x minus trzy i pół tysiąca przez x minus osiemdziesiąt równa się siedemset, tak? Następnie siedemset mi się redukuje, mnożę od razu przez x i będę to porządkował.
Tak, minus trzy i pół tysiąca równa się zero. <clears throat> Wyliczamy deltę. Delta dosyć pokaźna będzie. Pierwiastek z delty to czterysta osiemdziesiąt. No i wyliczamy oczywiście x jeden, x dwa. x jeden to będzie osiemdziesiąt minus czterysta osiemdziesiąt na dwa. No jest to mniejsze od zera, więc yy, odrzucamy to bez żadnego problemu. Yy, natomiast x dwa osiemdziesiąt plus czterysta osiemdziesiąt na dwa. Po wyliczeniu otrzymamy siedemnaście i pół. Tu jest jedyneczka, tak. Zatem jest to mm, ilość wody na godzinę, jaką dostarcza pierwsza rura, a ponieważ druga rura, tutaj sobie możemy napisać, że to pierwsza rura, natomiast druga rura mm, będzie dostarczała o pięć metrów sześciennych wody mniej, zatem dwanaście i pół metrów sześciennych. Możemy sobie tutaj na końcu jednostki napisać. Ale na tym nie koniec. To zadanie ma jeszcze dodatkowe pytanie, ponieważ pytają, w ciągu ilu godzin pusty zbiornik zostanie napełniony, gdy obie rury pracują jednocześnie. Zatem wiemy, że pierwsza rura dostarcza siedemnaście i pół metrów sześciennych w ciągu godziny tej wody. Druga dwanaście i pół. Jeżeli one będą pracowały przez nie wiemy ile godzin, nazwijmy to T, mają napełnić nasz zbiornik. Zatem mm, mamy tutaj y, już równanie, które pozwoli nam no, wyliczyć ten czas wspólnej ich pracy. Co tutaj otrzymamy? Otrzymamy trzydzieści T jest równe siedemset. Teraz sobie oczywiście siedemset podzielimy na trzydzieści i otrzymujemy dwadzieścia i dwadzieścia, dokładnie dwadzieścia trzy i jedna trzecia godziny. Zatem odpowiedź w ciągu ilu godzin możemy odpowiedzieć w ciągu dwudziestu trzech godzin i możemy to na minuty nawet zamienić i dwudziestu minut. Obie rury napełnią basen, można dalej dodać. Dziękuję.